<laughs> Śmuska, z tej strony Azura, jeden z kolejnym filmiku. Chciałem w kolejnym odcinku, właściwie pierwszym odcinku nowej serii, mianowicie Cosplay Vlog. Postanowiłam otworzyć takie jakby dwie nowe serie na tym kanale, mianowicie jedna będzie właśnie Cosplay Vlog, to będzie bardziej taka organizacyjna jakby część jakby strona cosplayu, mianowicie zaraz wam pokażę, bardziej to będą chyba takie ogółem jakieś nowe zakupy, nowy bardziej sprzęt, jakieś odpakowywanie może nowego sprzętu i ogółem takie inne rzeczy, zobaczycie sami, jak będzie wyglądać ten pierwszy odcinek. A drugi to będzie raczej coś a la Cosplay Craft albo Cosplay Vlog, Craft Vlog. Jak już w jednym odcinku chyba Art Supplies Haul wspominałam, że będę chciała zrobić właśnie filmiki, gdzie będę robiła w jednym odcinku parę jakichś takich mniejszych rzeczy. Na przykład na parę cosplayi potrzebuję jakieś małe tam drobiazgi. Na przykład takie kabelki na Giro, nie wiem, jakaś koszulka, nie wiem, coś przerobić jakąś koszulkę, wiecie, takie małe rzeczy, z których nie ma po prostu sensu robienia osobnego filmu, stworzenia cosplayu na daną postać, tylko po prostu właśnie złączę je w jeden film. I to będzie właśnie taki cosplay craft vlog, craft cosplay vlog, cokolwiek, jeszcze zobaczę, jak jest to nazwą. Ponieważ wiadomo, jak będę chciała jakiś większy, na przykład uszyć cały strój, czy większość stroju, czy właśnie stylizacja peruki, która zajmie mi więcej czasu na jedną właśnie postać, no to zrobię z tego osobny film. Ale jeżeli jest tych części właśnie tak mniej z różnych postaci, no to mogę to wszystko po prostu zrobić taką kompilację w jednym odcinku. A co do dzisiejszego odcinka, mam nową drukarkę, właściwie moją pierwszą jakby kolorową drukarkę. Jak widać, sobie już obkleiłam naklejkami z konwentów, tu mam miejsce, bo liczę na to, że może w 2021 będą wreszcie konwenty, bo wróciłem do konwentów, Jezus Maria, tęsknię za tymi czasami, nieważne. Wiadomo, kolorowa drukarka ma wiele jakby tam, do wielu właściwie zastosowań potrzebowałam ją, do możliwości i tak dalej, ale głównie chodzi mi się w tym odcinku o to, co mam za tą drukarką, na którą poświęciłam już halloweenowe lampki.
Ostatnio oglądałam różne filmy na YouTubie z organizacją właśnie cosplayu, właśnie w pokoju, jakieś pomysły na organizację, chowanie cosplayu, jakieś do organizacji pomocy z motywacją. I w jednym filmiku właśnie od jednej osoby miała taką tablicę z korkową, gdzie miała różne rzeczy. Właśnie tutaj takie coś takie samo zrobiłam, gdzie mam właśnie na przykład projekt zdjęcia, właśnie refki zdjęć do projektów następnych, to-do list, co mam zrobić do tego cosplayu oraz właśnie będę sobie przyklejała, tu mam miejsce na Skrawki materiałów, jakie potrzebuję właśnie, albo przełożyć sobie, czy pasują, czy nie. Następnie planuję taką wersję na Yosano z Bungo Stray Dogs na Halloween, ponieważ jak widziałam na AliExpress nie ma tego stroju, nigdzie ogółem nie widziałam tego stroju i nie wiem, czy ktokolwiek to uszył ten strój. Także nie wiem, czy po prostu mam sobie pogratulować za moje ambicje co do zrobienia tego stroju i zdążenia go zrobić na Halloween, a mamy 30 września teraz. Tak. Czy po prostu mam się nazywać po prostu takiej masochistą pod względem właśnie siedzenia nad strojem, kiedy wczoraj się obraziłam na maszynę, bo coś mi nie szło. Oraz obok tutaj mam Katrę, ponieważ ja zrobiłam w zeszłym roku strój na Katrę właśnie z czwartego sezonu. Natomiast chciałabym, on się trochę chyba tam popruł, ponieważ ja wzięłam go na konwent, a i tak ogarnęłam sobie wreszcie sztuczną skórę i postanowiłam, że w sumie mogłabym zrobić to, co chciałam. Zamienić właśnie tą czarną wiskozę z czarną właśnie skórą. Oraz mam na ochotę zrobić taki kryształ, tylko że nie wiem, czy to jest właściwie, no ma to takie płaskie, to ja to zrobiłam po prostu z filcu, ale mam ochotę to zrobić z żywicy taki kryształ, żeby było jeszcze lepszy efekt, plus po prostu chcę się pobawić z żywicą, a nawet dla takich lepiej zacząć jakby od takich prostych rzeczy. Pierwsze mam właśnie Near Future Cosplay z cosplans, czyli ogółem takie, które teraz planuję. Cosplaye do uszycia, no i właśnie, tutaj trochę tego jest. Kolejne są peruki do... Tak, wszystko jest po angielsku. <laughs> Bo kolejne są peruki do wystylizowania, no to właściwie większość jest ta sama. Halloweenowe cosplay, ogółem to będzie chyba takie, że wiadomo, halloweenowe, potem to odwrócę, bo to są jakby z dwóch stron, to pokazywałam, że po prostu odwrócić to potem. Będą i takie, wiadomo, świąteczne, jakieś, nie wiem, na Nowy Rok, czy jakiś nowy zajączek, Wielkanoc i tak dalej. Jakieś tam świąteczne takie te, różne, wiadomo, okazje. Stroje oraz peruki, które muszę kupić. Zamówione jest już Kigurumi oraz Yosano, peruka na Yosano. Jak mi przyjdzie, to wtedy to odhaczę. I ostatnie są rzeczy na cosplay do kupienia, ale nie do końca są jakby docelowo właśnie peruka czy coś. I tutaj mam zdjęcia kolejnych cosplanów. To są głównie te, które chcę uszyć, tam jakieś tam, na przykład z Mary, właśnie z Deidara, Daisuke, refki, żeby wiedzieć, jak będę to właśnie szyła. Ponieważ ja chcę mieć tutaj głównie dwa takie maksymalnie cosplay, nad którymi będę aktualnie pracowała, dlatego mam tutaj Katrę, bo ją pierwszą chcę zrobić, ponieważ mam strój, ale muszę zamienić materiał, więc to będzie najłatwiejsze, jak z tych wszystkich, co chcę zrobić. A Yosano no muszę zacząć pracować, ponieważ chcę mieć ją na wierzchu, ponieważ będę chciała znajdować materiały, szukać i sobie porównywać tutaj. A ja wolę mieć, wiadomo, mam cosplanera, właśnie, cosplanera, więc tutaj też mam różne postacie, mam jakoś 90 tutaj zapisanych cospów i wiadomo, mam na przykład, to jest Katra i jest na przykład, mam co zrobić, naprawić tam strój i dodać ten właśnie z żywicy, mam jakieś tam refki właśnie zdjęcia, ale jednak jak do pracy faktycznie, kiedy będę pracowała, to wolę mieć parę zdjęć jednak przed sobą. Ja wolę mieć po prostu tak, wiecie, wszystko fizycznie przed sobą i tyle. To jest fajne, ale tylko jeżeli na przykład po prostu chcę sobie zapisać, ale to kiedy już właściwie będę pracowała. Oraz mogę właśnie odhaczyć teraz.
Kurwa! Nie to. Nie to, co miałam. Miałam odhaczyć to, ale nieważne. Dobra, będę i tak pamiętała, żeby... A, gadamy. Nieważne, nieważne, nieważne. I tyle było z mojej fajnej i prostej organizacji. Tamte rzeczy ogarnięte. Teraz coś, co właśnie przyszło mi do paczkomatu dzisiaj. Mamy opalarkę Heatgun, wreszcie! O ile nie planuję teraz jakby takich wielkich zbroi, tak na pewno w przyszłości jakieś będą. Właściwie mam Afinę, taką jedyną jakby z Tales from the Borderlands. Aktualnie taką właśnie najbardziej jakby postać z... W sumie jeszcze Narti też z Voltrona. Z jakąś zbroją. Ale aktualnie mi się też przydadzą do kustomizacji lalek, ponieważ tam też czasami potrzebuję użyć właśnie zrobić jakąś mini zbroję albo po prostu jakieś akcesoria. I ogólnie wiadomo, jakieś tam mieczy, broni i tak dalej, pistoletów to też się przyda. I od jakiegoś czasu właśnie chciałam jakieś heatgun ogarnąć, tylko nie wiedziałam dokładnie jaki, ale skąd, ale wreszcie wzięłam właśnie taki. Najczęściej go widziałam na tego Powermata właśnie w jakichś tam filmikach z, głównie na zagranicznym YouTubie, z cosplayu i zawsze się chyba 5 zł był. Tak, wiem, że to są jakieś końcówki, które nie na ten moment nie mam pojęcia, jak się używa. Tu jeszcze są kolejne elementy. Wiadomo, instrukcja i sama opalarka. U mnie narzędzia, jakieś właśnie śrubokręty, jakieś szlifierki, jakieś właśnie te. To jest ten sam poziom radości, co z jakiegoś uroczego pluszaka. <laughs> Działać działa, ale teraz muszę się nauczyć, jak długo się nagrzewa, powinna nagrzewać tą perukę, piankę. Oraz druga rzecz, która myślałam, że będzie właściwie jakiś takim normalnym takim pudle, a tu widzę, że są te dwie rzeczy osobno. Mianowicie powinien jest tu być ringlight. To wyciągnę jako pierwsze, ale wydaje mi się, że to jest taki statyw, który ja już mam trzy chyba? O, jest tam pokrowiec na statyw. A faktycznie, w opiniach coś było właśnie, że jest pokrowiec. To jest spoko. Ale tak, to jest właściwie taki sam statyw, jaki ja mam właśnie już trzy, to ja mam do softboxa oraz do teł. Jest w sumie całkiem podobne do tego, co mam do softboxa, tylko z różnicą taką, że tam mam takie klamry jakby, które jakby tę wysokość jakby utrzymują, a tu mamy na takie... Dobra, nie mam pojęcia, jak się nazywa to profesjonalnie, ale wiadomo. Okej. Okej, dobra, jest to, co miało być. Jest to, co miało być, tylko wiadomo, czy wszystko działa. Dobra, podłączyłam to na razie do laptopa przez właśnie tutaj USB. Działa? Działa! <laughs> Okej, jest, są różne tutaj. O, nie będzie teraz tego widać. O, jest żółte, jest białe, nie, jest chyba naturalne, jest białe. No tak mi najbardziej zależy. Ale tak, ponieważ głównie właśnie, żeby oświetlać moją twarz i wiadomo, dać tutaj telefon, aby wszystko było fajnie zrobione, tego sobie właśnie mogę robić cosplay i TikToki, wreszcie mam jakąś motywację. Poza tym bardzo mi się spodobało to, jak właśnie ludzie mieli te ringlighty. Zależało mi na tym, aby była właśnie tutaj duża średnica, aby mogła to przekładać przez swoją głowę, ponieważ mi się podobały też te różne efekty, gdzie właśnie ręka wychodziła z ringlighta. Nie wiem, mi się to mega spodobało, to jest ogólnie chyba ogółem, jak był jakiś trend, nie wiem, jakiś czas temu, nie wiem, ja na TikToku jestem od sierpnia, <laughs> ale tego roku, ale no. Tak to miejsce wygląda właśnie z softboxem, jest fajnie, wszystko całe oświetlone. Teraz mam trochę niżej ustawiony ten statyw, nie chcę mi się go dawać wyżej. Okej. To wiadomo, ją daje trochę mniej światła niż softbox, to już teraz mogę nawet zobaczyć. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Nie wiem do końca teraz wiem jak, ale...
Ła! Ała, okej. Zoomować tutaj. Jak wiadomo, to musiała dać troszkę niżej. O, teraz się można kręcić. Okej. Ja wiem, że są właśnie różne rozmiary tych ringlightów i że są mniejsze, większe, wiadomo, tam do różnych rzeczy, że jedne bardziej do produktów się nadają mniejsze do oświetlania, czy tam jakiejś części twarzy. I jedne właśnie takie większe i są chyba jeszcze większe do całej twarzy. Ja to mi się bardziej jakby przód o ten. Ale wiadomo, ja bardziej to chciałam po prostu do cosplayu właśnie robić te różne jakby efekty. Ale to zajebiście. O! Wykorzystam to do różnych filmów. Nie tylko do TikToków, ale też ten, wiadomo. I tak dalej. Ale zajebiste, ale się jaram. Ła! <laughs> Także to było na tyle w dzisiejszym odcinku, pierwszym odcinku Cosplay Vloga. Możecie też dać znać w komentarzach, co sądzicie o tej serii i czy macie jakieś pomysły, co byście chcieli zobaczyć odnośnie cosplayu właśnie. Właśnie. Także do zobaczenia, widzimy się w kolejnych następnych filmikach. Na razie. O, mogę się prostować już. Okej. Hej, hej, guess what? Kolejne dwie paczki mam w paczkomacie. See ya w kolejnej części, albo tej jeszcze, albo nie wiem. Nie wiem.